Dzisiejszymi uczestnikami dzisiejszej debaty są Dariusz Grzędziński, Wprost kropka p l, witam redaktora.
Dzień dobry.
Piotr Grzybowski, Tygodnik Katolicki, Niedziela, witam redaktora.
Kłaniam się gorąco.
I gdzieś na łączeniu via Skype Adam Jakuć, Gazeta Współczesna i Kurier Poranny, witam również redaktora.
Dzień dobry Państwu.
O proszę, gość pod krawatem mniej awanturujący się będzie. To <laughs> zacznijmy od razu od Jakucia w takim razie. Węgiel, węgiel przywieźli.
No to się ogromnie cieszymy. Natomiast, yy, natomiast trzeba podkreślić, że przecież ludzie nie tylko węglem palą i trzeba też pamiętać o tych wszystkich, którzy palą też yy, i używają w swoich piecach innych źródeł energii. I myślę, że tutaj yy, trochę zapomniano o tych, którzy mają piece gazowe, czy, czy używają ekogroszku i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tutaj trzeba nadrobić yy, te zaległości.
Jako groszek rozumiem, że to jest węgiel.
No ja nie jestem, powiedzmy, fachowcem. <laughs> Ja osobiście na szczęście nie używam y, żadnego pieca i powiedzmy się, ja osobiście nie martwię y, tego, czy będzie węgiel, czy go nie będzie, będzie w jakiej cenie. Mamy centralne tutaj ogrzewanie, y, bo mieszkam w bloku. Y, natomiast
No ale to centralne ogrzewanie czymś musi być zasilane. I teraz pytanie czym? Czy węglem, czy gazem?
no nie wiem, jak spółdzielnia mieszkaniowa, yy, znaczy w Białymstoku mamy, elektro, mamy, mamy elektrociepłownię yy, i jeszcze nie dochodziłem, czym elektrociepłownia u nas tutaj, jakich źródeł energii używa, choć pewnie także i węgla.
No szczęśli- szczęśliwy człowiek.
Natomiast yy, myślę, że yy, wielu ludzi mają, ma nie tylko węgle, yy, piece węglowe, więc tutaj powinno się też pamiętać o innych ludziach, którzy używają innych źródeł energii.
Dariusz Grzędziński.
No dużo, dużo racji. Ja też muszę przyznać, że nie do końca jestem zorientowany, czym ogrzewają e, wspólnota mieszkaniowa, czy, czy, czy jakkolwiek to nazwać.
No na czterech to już dwóch szczęściarzy.
Absolutnie nie. No mówiąc zupełnie, zupełnie poważnie, jakiekolwiek by nie było źródło tego ogrzewania, no to odczuwam to na własnej skórze, bo od początku bieżącego roku około trzydzieści procent wzrósł czynsz w miejscu, w którym mieszkam, ze względu właśnie między innymi na, na podwyżki cen ogrzewania i, i cen energii. Natomiast zgoda z tym, że rzeczywiście gdzieś w toku procedowania zapomniano o tej części Polaków, a to jest około pięćdziesiąt procent, bo według wskazań C B O S u z roku ubiegłego około pięćdziesiąt procent z nas grzeje się węglem, natomiast ta druga połowa pobiera źródło, ciepło, przepraszam, z innych źródeł. No i powstaje tutaj takie wrażenie potraktowania niezbyt sprawiedliwego tej drugiej połowy, wręcz e, Wręcz nawet takiej no, nie, niesprawiedliwości głębokiej, no bo jeśli sięgnąć pamięcią do wcale nie tak dawnych czasów, to wtedy bardzo mocno promowano przechodzenie z tego ogrzewania tradycyjnego węglem na sposoby bardziej ekologiczne.
No dobra, redaktorze, ale z tą sprawiedliwością to jest mniej więcej tak. Ja na przykład w Warszawie, zakładając panele fotowoltaiczne, mogłem liczyć na jakąś subwencję rzędu powiedzmy pięciu tysięcy złotych.
Mhm.
No jakby się już tak dobrze pokombinował, sześciu tysięcy.
Mhm. Mhm.
Natomiast to stanowiło ile? No dwadzieścia procent być może instalacji.
Nie, no jasne, tutaj...
dwadzieścia, dwadzieścia procent subwencji.
Mhm. Mhm.
Natomiast są takie gminy w Polsce, gdzie subwencja wynosiła osiemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt pięć procent. To o jakiej my sprawiedliwości mówimy?
I jest, i jest to również nie, <laughs> brak sprawiedliwości i jej głęboki deficyt, ale, ale w tym momencie mamy problem poważniejszy niż, zupełnie poważny niż te nierówności w dopłatach do, do, do instalacji foto, fotowoltaicznych.
No właśnie.
No przecież podwyżki te, które nieuchronnie się szykują, nie ominą tej części społeczeństwa, która nie ogrzewa się węglem, która wymieniła te swoje źródła ciepła na, na nowocześniejsze, bardziej ekologiczne, za zresztą licznymi namowami, bardzo, bardzo słusznymi nam namowami. Ja byłem jak najbardziej w tej grupie, która popierała przejście na, na, na tę stronę ekologiczną, natomiast dzisiaj nie wolno o nich zapominać i nie wolno ich w pewien sposób karać, pomijając brakiem jakichkolwiek dopłat. Ja nie wiem, jaka powinna być ich wysokość, czy, czy, czy w jaki sposób policzyć proporcjonalną wysokość dopłat do tego, ile oni realnie będą musieli jesienią, zimą tego roku za ogrzewanie e, zapłacić. No ale tak jak mówię, no powtórzę się, widzę tutaj pewną niesprawiedliwość w, w takim, a nie innym postępowaniu, że tylko pięćdziesiąt procent społeczeństwa jest objęte planami pomocy.
Redaktor Grzybowski.
No to ja może troszkę podpowiem. No w większości mamy ciepło jednak z węgla. To mało która elektrownia jest, elektrociepłownia jest tak zwanym, z tak zwanym, tak zwana gazowo-parowa, czyli posługuje się gazem. Notabene też węglem, bo gaz to też węgiel. Też mało o tym, kto mówi zresztą. To jest w ogóle jedno <laughs> moim zdaniem, w cudzysłowie, może nie oszustwo, ale o, o, ominięcie tematu. Jakby to C dwanaście w węglu było czymś innym niż C dwanaście w gazie. Yy, także te turbiny gazowo-parowe są w nielicznych tylko polskich miastach, więc tutaj rzecz jasna. Dla, dlaczego tak jest? Pewnie do, dołączyłbym się, że to może nie tyle, że niesprawiedliwość, ale jakiś krok pierwszy. No, robi się te rzeczy, które są najprostsze, najbardziej powszechne i dają najszybszy efekt, dlatego ten węgiel. No te wszystkie rzeczy, które panowie wymieniali, to są z reguły już produkty węglopodobne, bo ekogroszku się nie wydobywa w kopalni, to też przypomnę, tylko węgiel. Ekogroszek się produkuje jako już taki produkt do spalania właśnie po to, żeby ten miał, czy ten, ten, te odpady, które są już niemożliwe do spalenia, czy przemysłowego, chociażby, tak, czy nie są możliwe do spalenia przemysłowego, czy konwencjonalnego, właśnie robi się w sposób taki, żeby w cudzysłowie, no w jakimś sensie ekologicznie, żeby nie składować, nie robić tak zwanego landfilling, który jest, prawda, dopuszczony również prawem, czyli składowania gdzieś tam i zagospodarowania później przestrzeni zielonej w postaci różnych górek narciarskich i tak dalej.
No chociażby z osadników odzyskiwane też.
No właśnie, żeby go spalić w sposób kontrolowany. Na pewno piece węglowe są już troszkę lepsze niż były lata temu. To jest, to jest rzecz następna. No co, co dalej? No myślę, że nie ma alternatywy. To znaczy, jak, jak, jak sądzę, te, ta ekologiczna kwestia związana z produkcją energii jest już tak dalece wkodowana, myślę, w, w, w taki genotyp myślenia. No przed sekundką pana redaktora goście w studiu mówili na temat mm, pierścieni sieci energetycznych. Ja ciekaw jestem, co to jest. Warto zapytać panią poseł, myślę, co miała na myśli, mówiąc o jakichś lokalnych sieciach przesyłowych.
Znaczy ja intencjonalnie odbieram te, te, te pomysły pani poseł, jak również jej formacji, jako naprawdę fajne, bo to, to jest ciekawy pomysł. Natomiast teraz pytanie, ta energia, która by została przez taki pierścień wyprodukowana, przez dajmy na to taką gminę, czy takie sioło nawet, tak żeby było troszkę łatwiej sobie to wyobrazić, no to co by się z tą energią stało?
To nawet nie chodzi o to, co by się stało.
Mieliby taką wajchę i tak, to co my dzisiaj potrzebujemy, to jest dla nas, a to czego my nie potrzebujemy, puszczamy dalej, tak?
No, no tutaj, tutaj energia może być tylko i wyłącznie, jeżeli jest wytworzona, musi być przesyłana.
Gdzie by ta energia była gromadzona?
Nie ma możliwości poza oczywiście akumulacją energii w postaci najróżniejszych akumulatorów i to też powstaje zresztą. No, mam takich znajomych, którzy są pasjonatami chociażby własne ogniwa, tworzą prosty falownik, prawda, i w, w, w domu, w piwnicy mają taki rezerwuar energii. Można to zrobić, nie jest to specjalnie kosztowne, nawet z tak zwanych złomowych akumulatorów to też jest jakaś ochrona środowiska.
No tak, tylko te złomowe akumulatory mają to do siebie. Każdy z państwa, kto jeździł autem i ładował akumulator już tak do oporu, czyli jedno naładowanie i powiedzmy jedno odpalenie, tudzież dwa odpalenia, jeżeli się uda, to też ma świadomość tego, że to jest pusta energia. Energia wprowadzona do tego akumulatora nie daje żadnej energii, jeśli chodzi o energię rozruchową. No, e.
Nie chcę tego wątku ciągnąć, bo tutaj myślę, że jak energia załadowana do akumulatora tam pozostanie, no to jest do wykorzystania w każdym możliwym zakresie. Natomiast o co, o co mi chodzi? Nie jest to takie proste, to znaczy w warstwie takiej, powiedziałbym, dyskusji łatwo się mówi, że gmina powinna produkować koszty nawet prostej biogazowni. Myślę, że nie na poziomie gminy, pewnie na poziomie powiatu. To jest rzecz dopiero akceptowalna. Kwestią oczywiście ogólną i największym problemem, tak uważam, z biogazowniami nie będzie sama produkcja tej energii, czy, czy, czy możliwości techniczne, bo one są, ale zgoda na lokalizowanie tej biogazowni, no bo niezależnie od wszystkiego biogazownię po prostu czuć i to z, z dosyć dalekiej odległości, więc to będzie moim zdaniem największy problem zgód. P S L tutaj jest zwolennikiem tej opcji. Ja też się zgadzam, że biogazownie to jest potencjał gigantyczny, bo liczony gdzieś na poziomie czterech, ekwiwalent czterech, pięciu miliardów, nawet więcej, chyba ośmiu miliardów metrów sześciennych, gdyby to przeliczać na gaz typowy. Na, natomiast, natomiast to Wszystkie takie pomysły, no zacytuję może jako pewną ciekawostkę. Słyszałem też to jakiś czas temu, że Niemcy na przykład w momencie, kiedy mieli górkę tak zwaną prądową, no to eksportowali ten prąd do Norwegii. Norwegia zatłaczała wodę do górnych zbiorników w elektrowniach wodnych i potem w, w dołku, że tak powiem, Niemcy czerpali tę energię z, z wody jako energię zieloną, prawda, mając y, jakieś tam swoje z tego korzyści ekonomiczne i oczywiście i, i samego, samego prądu. Więc myślę, że wie, więcej potrzeba jest jakiejś racjonalnej dyskusji, takiej merytorycznej dyskusji, jakiegoś bilansu, nie tylko energetycznego, bilansu kosztowego, technologicznego.
Jasne. Ja, ja nie chciałbym w żaden sposób przerywać tych rozważań, tym bardziej, że one są jak najbardziej potrzebne, jak najbardziej sensowne. Ale czasu mamy niewiele i tak się zastanawiam, no od razu taki stary dowcip mi się, się przypomina, jak to biblioteka płonęła i pan hrabia wołał Jana, Janie, szklanka wody, tak? I za tym piątym czy szóstym razem Jan się pyta, panie, ale po co panu ta szklanka wody? Na co pan odpowiada, nie czas, Janie, na pytania, kiedy biblioteka płonie. I teraz tak, mamy czasu niewiele przed tym sezonem zimowym już i pytanie brzmi, co zrobić? Adam, Dariusz Grzędziński.
No importować tyle, ile się da, tylko tutaj też pewne problemy zachodzą, tak? Bo ten deficyt, który w tej chwili występuje, no to jest około dziesięć milionów ton węgla, z czego około pięciu jest zakontraktowane. Ja wczoraj rozmawiałem z takim śląskim posłem Markiem Wesołym. No człowiek w temacie bardzo dobrze zorientowany, bo, bo kandydat na prezydenta Rudy Śląskiej, człowiek, człowiek z węgla, to, tak można powiedzieć. On stwierdził, dopytywany, że w tym momencie nie mamy jeszcze powodów do niepokoju, ale operacja logistyczna na taką skalę, żeby przewieźć tutaj do Polski te już zakontraktowane pięć milionów ton w historii jeszcze się nie wydarzyła. Natomiast w perspektywie mamy kolejne pięć milionów ton, które trzeba tutaj do nas e, przytransportować i będzie łatwiej, jeśli ten, ten węgiel będzie już na naszym terytorium. No, porty są tutaj kluczowym i ich wyporność e, kluczowym ogniwem. Pytanie, jak to się uda zrobić, ja nie wiem. No, nie jestem logistykiem z tą branżą, nigdy nie miałem nic, nic wspólnego. Pozostaje mi póki co wierzyć w te, w te zapewnienia, że, że jakoś sobie poradzimy, że, że będzie dobrze. No, możliwości są ograniczone, no, ale, ale to, to, to nie znaczy, że mamy siedzieć i, i czekać z założonymi rękami. No, tak jak wspomniałem, te dziesięć milionów ton, no to jest ilość robiąca ogromne, ogromne wrażenie. No i, i, i przed nami ogromne też wyzwanie, co, co za tym idzie. Raz ściągnięcia tego węgla, dwa mm, rozwiezienia go tutaj po, po Polsce.
No dobra, a to słowo zakontraktowane co oznacza?
Mhm.
Że to jest zakontraktowane na tyle, ale, ale, że to, ale że to jest już zapłacone i to jest już takie rzeczywiście, rzeczywiście wpływa na redę i tylko czekamy na rozładowanie?
To, to oznacza, że to już jest. To oznacza, że to już jest nasze. Mm-hmm.
Czy będzie tak jak z zakontraktowaniem chociażby maseczek sławetnych, kiedy maseczki były zakontraktowane, ja już nie pamiętam przez które państwo, ale zdaje się Niemcy wtedy to buchnęły i wzięły dla siebie.
Tak.
Znaczy, przepraszam za zwrot, buchnęły, ale przejęły i powiedziały kontrakt kontraktem i, i teraz inaczej. No taki statek dajmy na to, o dobra, taki statek dajmy na to, płynie sobie z Indonezji, płynie, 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 ktoś, armator dostaje telefon i mówi, stary, no tam mieliśmy za trzysta pięćdziesiąt, dajmy na to, dolarów za tonę zakontraktowane, ale tam państwo obok daje czterysta dolarów, to weź zmień kurs.
Sprywatyzowały, można powiedzieć, tak. A tu jest czterysta. Mhm. To jest świetne pytanie, tylko obawiam się, że ja nie jestem jego adresatem, bo nie potrafię na nie odpowiedzieć. Ja też próbowałem o tę kwestię dopytywać. No i tutaj to jest kolejna, kolejne pole, kolejna kwestia, w której pozostaje nam być po prostu optymistami i być dobrej myśli, bo jeśli dojdzie do takiej sytuacji, w której będzie trzeba konkurować o, o te źródła ciepła, wszystko na to wskazuje. No z Niemiec już w tej chwili płyną sygnały, że tam nie będzie działo się dobrze jesienią, a umówmy się, że
No dlaczego ma się dziać źle, skoro Nord Stream jeden działa, skoro rosyjski węgiel dalej tam idzie?
no ale nie w takich ilościach jak, jak przed wojną. Umówmy się, że, że występują deficyty i najważniejsi niemieccy politycy no, starają się przygotowywać społeczeństwo na pewne trudności, które nastąpią za, za kilka miesięcy. Więc ten scenariusz, w którym ta konkurencja o źródła ciepła przy, rzeczywiście przybierze taką ostrą formę licytacji, on jest całkowicie realny. No, pytanie, co wtedy? Ja nie wiem w tym momencie. No.
Adam Jakuć.
Panowie, słuchajcie, zauważcie, że w ciągu dwóch lat pandemii udało nam się zrobić rewolucję, można powiedzieć, cyfrową, komputerową, internetową w kraju. W służbie zdrowia, w urzędach państwowych, w szkolnictwie, tak? A dlaczego nie możemy wykorzystać tej sytuacji wojny na wschodzie do rewolucji energetycznej w naszym kraju? Dlaczego nie możemy tych pieniędzy, które chcemy przeznaczyć na dopłaty, wykorzystać na dofinansowanie rzeczywiście, ale w ogromnej liczbie, w ogromnych, potężnych kwotach odnawialnych źródeł energii, panele fotowoltaiczne, panele solarne, elektrownie wiatrowe, elektrownie wodne, ocieplenie domów, domów, mieszkań, bloków, budynków, jednym słowem mieszkalnych. Dlaczego tych wielkich pieniędzy, które chcemy wyrzucić na dopłaty do, nie wiem, do węgla czy do innych źródeł, dlaczego tego strumienia też nie skierować, albo części tego strumienia nie skierować na wielką naprawdę rewolucję energetyczną w naszym kraju? Udało nam się naprawdę wiele osiągnąć w czasie pandemii, jeśli chodzi właśnie o cyfryzację kraju, o cyfryzację naszych domów. A dlaczego tego nie powtórzyć w dziedzinie energetyki w naszych małych domach? Ja wiem, że to jest wielkie przedsięwzięcie. Ja wiem, że już teraz na przykład na wsiach, gdzie rolnicy mają, wielu rolników ma na przykład panele fotowoltaiczne. Wiem, że jest też problem, kiedy są bardzo gorące dni, jest dużo słońca. Jest problem, żeby linie energetyczne przyjęły tak dużą ilość energii wyprodukowanego na przykład na wsiach i wiem, że wtedy te panele są wyłączane. No ale przecież można zrobić tę sytuację, wykorzystać jako taki wielki impuls do reformy, rewolucji technologicznej w naszym kraju. I Nie chciałbym, żeby te pieniądze, które mamy powiedzmy w tej chwili, żeby zostały zmarnowane tylko i wyłącznie na dopłacanie do węgla, który nie będzie nasz. Czyli damy zarobić innym państwom, nie wiem, zapłacimy za gaz, zapłacimy za węgiel, a nasza gospodarka nic z tego nie będzie, nie, nie, nic nie będzie miała. Pieniądze pójdą za granicę, a wykorzystajmy te pieniądze na rozwój naszych firm, małych przedsiębiorstw, które mogłyby się tym zająć, ale także i na rozwój fabryk.
Piotr Grzybowski.
Taka jest moja opinia.
To oczywiście, co pan redaktor powiedział, jest, jest bardzo, bardzo dobre, tylko że, że to jest plan na lata, no, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Te działania z dopłatami do węgla, ja też nie jestem zwolennikiem jakiegoś takiego ręcznego sterowania trochę gospodarką, ale, ale jaka, jakakolwiek inna ustawa, jeżeli byłaby wprowadzona, która miałaby normalizować, to już pewnie unormowałaby rynek za rok, za dwa czy za trzy lata. Na to czasu po prostu nie ma fizycznie, trzeba pomóc ludziom przed, przed, przed zimą.
No i teraz pytanie, czy wszystkim, którzy są w sytuacji takiej, że opalają i ogrzewają się węglem, czy tylko rzeczywiście dedykować tę pomoc tym, którzy naprawdę tego potrzebują?
No to jest, to jest, to jest pytanie. Znaczy, ja tutaj nie, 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 nie znalazłem odpowiedzi na to pytanie. Pani poseł Pasławska, zacytuję po raz kolejny, mówi, że tylko tym najbiedniejszym. Pewnie tak intuicyjnie wszyscy czujemy, że ci, którzy mają mniej, powinni mieć pomoc, ci, którzy mają wszystkiego w bród, są hedonistami, nie powinni mieć pomocy. No ale to mi się wydaje dokładnie tak jak z pięćset plus było, że proces weryfikacji jest droższy niż ewentualnie koszt związany z tymi dopłatami tym, którzy mają tak i tak więcej pieniędzy, więc rachunek ekonomiczny per saldo daje odpowiedź na, na to pytanie. Natomiast cytuję tutaj z lubością plan premiera Messmera, z, z francuskiego premiera z roku siedemdziesiątego, który był po kryzysie wówczas, już wielkim kryzysie światowym, podobnym jak teraz, energetycznym, gazowym, węglowodorowym, szerzej mówiąc, ten plan energetyki atomowej we Francji, no do dziś nie jest zrealizowany. Minęło pięćdziesiąt lat. Dzięki Bogu w połowie jest zrealizowany, może w trzech czwartych. Te sto kilkadziesiąt reaktorów dzisiaj jest we Francji bodaj siedemdziesiąt działających. Ja jestem zwolennikiem oczywiście szukania nowych rozwiązań, nowych koncepcji. Mamy węgiel i powinniśmy z, go, z, niego, z niego maksymalnie czerpać i namawiam wszędzie, gdzie mogę, także dzisiaj, żebyśmy szukali technologii podziemnego zgazowania tego węgla. Mamy węgiel, trzeba go...
Ta technologia jest.
Jest, ale jest nieefektywna. Mamy jeden tylko reaktor testowy zresztą w Polsce, drugi bodajże Szwedzi mają i nie, nie, nie słychać nic. No ale to, to właśnie w tą stronę powinno iść, tak jak w rewolucję dotyczącą akumulowania energii, prawda? Nobel będzie dla tego, kto tą energię zacznie faktycznie efektywnie i w dużej ilości yy, magazynować. Dzisiaj są to jeszcze bardzo prymitywne, jakkolwiek są akumulatory oczywiście, ale są bardzo prymitywne i są niewielkiej pojemności, mówiąc dokładnie, precyzyjnie ładowności. Więc to są, to są myślę, że działania, działania na przyszłość. Jeszcze raz namawiam do takiej większej fachowości, większej, większych merytorycznych wszystkich posłów także do takich dyskusji, które mniej, mniej destabilizują, a bardziej wytyczają kierunki. Tu z panem redaktorem Jakusiem się absolutnie zgadzam. Nie, nie naiwnie sądzić o w alternatywnych źródłach energii, chociaż ich efektywność również, no nasz offshore chociażby jest szacowany chyba na trzydzieści trzy giga. To jest jedna z większych farm, nazwijmy to wiatrowych w Europie. To nie wiem, czy wszyscy państwo o tym wiedzą. A z drugiej strony efektywność turbin. No jeżeli tak popatrzymy,
No to błyskawicznie tak, żeby było realnie jeszcze i realistycznie. Jak miałaby wyglądać ta reglamentacja o piętnaście procent dostaw gazu, o której mówi Unia Europejska?
że mła. Ja nie, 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 nie wiem tego, że, że, że tak, nie, nie wiem tego.
Że mła, że mła. Że tła.
To myślę, że jest kolejny jakiś projekt e, antygospodarczy, bo tak to rozumiem. To znaczy teraz będzie odbita piłeczka od ściany wraca w drugą stronę. Tak jest dalej na boisku. Myślę, że teraz Niemcy będą starali się swoje błędy, głównie Niemcy, swoje błędy, żeby odpowiadały inne państwa. Przekazanie energii to tak de facto jest schłodzenie gospodarki, zamknięcie gospodarki, czy ewentualnie uda się, bo to też jest może jakiś taki moment, zwiększyć efektywność, czyli zmniejszyć energochłonność gospodarki, bo to są kryzysy też są dobre w tym sensie, że powodują jakieś zmiany, o których myślimy, o których byśmy nie myśleli, prawda, w dobrobycie. Nie, nie, nie wiem tego, ja myślę, że tu...
Dariusz Rzędziński.
Nie no, zgoda z przedmówcą. Wydaje mi się, że to tak porównując wygląda troszkę, jakby Niemcy grały w squasha. Poszkodowanymi byli wszyscy, wszyscy wokół, prawda, którzy, którzy temu się przyglądają, ale wewnątrz tej, tej kabiny do, do gry i, i tak to w tej chwili wygląda. Natomiast nie zgadzam się z tezą postawioną przez redaktora Grzybowskiego, że nie tyle nie ma, co zbyt droga byłaby ta weryfikacja dochodowa, jeśli chodzi o pomoc odbiorcom ciepła. Jakaś, jakaś jednak weryfikacja, jakieś kryterium dochodowe powinno być zastosowane, a już takie komunikaty płynące ze strony rządzących o tym, że ta trzytysięczna dopłata wcale nie musi być spożytkowana na, na zakup węgla, no dla mnie brzmią absolutnie kuriozalnie i są, i są niepotrzebne.
No dobra, ja być może będę wyjaśniał, że być może autorowi tych słów chodziło o to, że jeżeli nie drewno, nie, nie, nie węgiel, to drewno, tak?
No, no miejmy nadzieję, że, że właśnie no miejmy nadzieję, że właśnie o to chodziło, że, żeby jednak spożytkować te, te pieniądze na, na opał.
Ale generalnie, że jest to dedykowane na opał.
No i, i tak jak mówię, no jakiś proces jednak weryfikacji. Będę przy tym obstawał. Tutaj padło takie ładne określenie jak hedonizm. Ja sobie wyobraziłem w tym momencie takich węglowych hedonistów, no bo umówmy się, że w pięćdziesięcioprocentowej grupie społeczeństwa nie wszyscy tej pomocy potrzebują jednakowo. Znajdzie się też co najmniej kilkunastoosobowa kilkunastu, przepraszam, procentowa grupa, która tej, tej pomocy nie tylko, że, że nie potrzebuje, ale spożytkuje ją na kompletne zbytki. I ja w tym momencie jako podatnik mogę czuć się nieco rozzłoszczony.
To prawda, i jeszcze wniesie, wniesie postulat, że jeszcze oprócz tych trzech tysięcy kożuszek na zimę też by się przydał.
Na przykład.
Adam Jakusz.
No znaczy panowie, yy, ja się tutaj boję jeszcze czegoś innego. Boję się tego, że Niemcy, którzy już wiele razy pokazywali, że potrafią wyjść przed szereg i nie przestrzegać solidarności unijnej, Mogą nas po prostu wszystkich ominąć, wyprzedzić, mają więcej pieniędzy, mają więcej gotówki i mają większą siłę wpływu i oddziaływania na te państwa, które dysponują węglem czy gazem. Oni mogą nas przelicytować też. Mogą zaproponować wyższe stawki, nie wiem, Norwegom chociażby za gaz. I co wtedy będzie? Co wtedy? No ja, ja tutaj się tego bardzo boję, że Francja czy Niemcy po prostu to są kraje znacznie bogatsze od nas i są w stanie na tych rynkach energetycznych więcej zapłacić za, za, za...
No ile Francja i Niemcy, tak? To o tyle już Hiszpania, Portugalia, czy Grecy, czy, czy, czy Włosi chociażby, to już nie, nie za bardzo, tak? Redaktor Grzybowski.
Jedna tylko taka uwaga a propos Norwegii i gazu, bo to warto przypomnieć, że my jesteśmy jako Polska, jako y, spółki polskie właścicielami czy współwłaścicielami koncesji na, na y, Morzu Północnym. My nie będziemy kupowali wprost komercyjnie, więc tutaj no, nie do końca bym się zgodził z panem redaktorem.
Tak, ale to znaczy nie, nie, tak, ale z tego, co ja się orientuję, z tego, co rozmawiałem z fachowcami, to jednak te złoża, z których my korzystamy, nie są to złoża, które są w stanie zaspokoić nasze potrzeby. I będziemy musieli, wiem to od, od ludzi, którzy pracują w branży gazowej, że oprócz tych złóż potrzebujemy jeszcze dodatkowo kupić gaz od Norwegów. Także tutaj myślę, że jest poważna obawa, że jeśli Norwegowie postanowią na przykład ten gaz sprzedawać nie nam, a, a Niemcom, to, to mamy problem w zimie.
Ja jako
No i ja myślę, że to jest też taki moment refleksji dla całej Unii Europejskiej, a szczególnie dla Fransa Timmermansa. Ja tak ku rozwadze to zostawiam. Kiedy ludzie nie będą mieli opału generalnie i cała Unia Europejska nie wykaże się solidarnością, no to wówczas ludzie będą sobie radzić tak, jak będą potrafili. Czyli mówiąc wprost, będą palić tym, czym będą mogli palić, co będą mieli w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, po prostu pod ręką.
Pod ręką.
I całe te wszystkie projekty Fit for pięćdziesiąt pięć wezmą po prostu w łeb. Dziewiąta na zegarze. Dziękuję panom, dziękuję państwu. Dobrego dnia życzę. Do usłyszenia.